Kolonia karna. Miejsce szerzej znane jako szkoła. Miejsce, które jest tak monotonne, do którego dzień w dzień musimy chodzić pod przymusem skorumpowanego Ministerstwa Edukacji. Oczywiście szkoła jak każda inna. Uczniowie, nauczyciele, popychadła, popychający, dresy, laski, metale i cała reszta. Jako to, że szkoła jest jak każda inna, są w niej również pojeby. A jako to, że są pojeby, jest również rozpierdol na lekcji. Właściwie to jest norma w polskich szkołach. Lecz no cóż, jak w każdym normalnym społeczeństwie znajdzie się choć kilka normalnych osób, a wśród nich jest dwóch metali. Karol i Tomasz. Ale chuj z tym, są wakacje. A dokładniej ich końcówka. Karol i Tomasz wracają do domu, aż spotkali kapitana Kurwę. Takiego pojeba.
Ej, poczekaj, tam jest kapitan kurwa.
A, a, a. Poczuj potęgę ciemnej strony mocy! Klękaj na kolana, ty brudny brudasie!
A, on co mnie udusi?
A, wracaj tutaj, ty brudasie! Nie skończyłem!
Szybko, panie, gazu!
Wracaj! Oddawaj mojego Żyda!
Kurwa jebany gnoju! Jebany! Mówię! Gdzie jest Żyd?
A!
Ty, ona serio jest taki pojebany?
No nie?
Ta, nudzi mi się.
No to do Edka.
Ta, no to wychodzi.
Nie no, nie mogę uwierzyć, że on mieszka w tej puszczy.
Tak w ogóle to ten kutas mi jest jeszcze winny kasę.
A co mu zrobić?
Uuu, zaraz się dowiesz.
To znaczy, że chodzi o tą dziurę?
No, zgadłeś.
No kurwa, życzę powodzenia.
No, ale to nie jest zwykła dziura. W tej dziurze są kable, w których biegnie prąd do domu Edka. Odłączymy mu prąd, gra pewnie teraz w T V i padnie. A kasę wydał na item.
Uuu, no dawaj!
No i co? Mówiłem, że się wkurzy.
Ej, <clears throat> radziłbym ci się odwrócić.
Aaaa!
Nie drzyj się, wiem, że to ty podpaliłeś ten kościół.
What the fuck, przecież my nie palimy kościołów.
Ja wam się radzę przyznać, wiem, że to któryś z was zrobił.
No ale czemu miałbym to zrobić? Przecież nie mógłbym wtedy straszyć moheru. A zresztą, od kiedy kościół płonie?
Pali się, odkąd go podpaliliście.
Mówię po raz kolejny. My nie palimy kościołów. Rozumiesz to?
Hmm, może inaczej. Yy, czy to wy podłączyliście prąd przed chwilą?
Hmm. No, w sumie tak.
To znaczy, że to przez was kościół płonie.
Ale w sumie tobie jako demonowi to nie powinno przeszkadzać, no nie?
No, prawda. Ale jedyne, co chciałem zrobić, to uświadomić wam, że to przez was płonie kościół. A, i jeszcze jedno. Uwierzcie mi, że nikt się o tym nie dowie.
A dasz nam jakieś supermoce?
Niby czemu miałbym to zrobić?
Bo jesteśmy w serialu, a już trochę nudą powiewa.
Dobra, macie tą moc, a ja znikam. Jeszcze się w przyszłości zobaczymy.
Co to było?
Sam się zastanawiam.
Nie wiem jak ty, ale ja jakoś tych mocy nie czuję.
Może potem się objawią.
Walić to. Chodźmy do Feniksa. No zobacz, to ten sam żul co ostatnio.
Rzeczywiście, chodź tu ty chuju.
Jakbyście były na moim miejscu, to byście się nie śmiały.
Dobry, poproszę te dwa pierścienie z pentagramem.
Sorki panowie. Ej, ty, czekaj.
Panie, daj mi spokój! Hmm, nie wiem jak ty, ale ja mam złe przeczucie. Kapitan kurwa, znowu ty.
Chodź z tą czarną magią ode mnie.
Zdychaj!